Przede wszystkim na naszych zajęciach akrobatycznych skupiamy się na tym, żeby przygotować ciało do szeroko rozumianego ruchu tanecznego, czyli ćwiczenia siłowe, rozciągające, a przy tym gibkościowe, łączone z elementami półakrobatycznymi i akrobatycznymi. To jest to, na czym skupiamy się najbardziej. Myślę, że jak przekroczymy pewien poziom sprawności fizycznej, będziemy potrzebowali pomocy jeszcze innych specjalistów z dziedziny gimnastyki i akrobatyki sportowej, którzy w tych dziedzinach zjedli zęby i na pewno będą mogli nam pomóc w dalszym progresie. Ja jestem trenerem bardzo cierpliwym, bardzo, bardzo upartym i dopóki nie uzyskuję pewnych efektów, na pewno będziemy w kółko powtarzać to samo, dopóki nie wyjdzie i nie będzie perfekt. I procentuje to na pewno tym, że później spotykamy się na sali tanecznej, spotykamy się na scenie i tam nie ma czasu już na myślenie, to po prostu wychodzi naturalnie, tak jakbym szedł rano zrobić sobie kanapkę, tak właśnie wychodząc, nie wiem, do rundaka, czy do fiflaka, czy do salta. Jest to dla mnie coś naturalnego i tak powinno na scenie wyglądać. Taka jest celowość naszych zajęć. Dla mnie najważniejsza jest przede wszystkim ta dyscyplina i możliwość skorzystania z dużej przestrzeni. Dlatego, że trenując na mniejszej sali, gdzie nie mamy maty akrobatycznej, tylko twardą drewnianą podłogę i parę materacy, starcza to na etapie podstawowym nauki, rozgrzewki i podstawowych ćwiczeń. W momencie, kiedy zaczynamy ich używać i łączyć elementy, to ta sala spełnia wszystkie oczekiwania, a sprzętu jest tutaj aż zbyt wiele, na pewno przez dłuższy czas z większości urządzeń nie będziemy korzystać, bo ponieważ nie jesteśmy na nie jeszcze gotowi. Dzięki Wydziałowi Wychowania Fizycznego Politechniki Opolskiej udało się uzyskać dostęp do tej sali akrobatycznej. Dziękuję tutaj szczególnie panu dziekanowi Nawrockiemu, który zabiegał o to, żeby jednak sprawnie i nam tą salę przydzielić. Myślę, że opłaci się to zarówno nam, jak i pomożemy Politechnice w szeregu występów czy pokazów tanecznych i mam nadzieję, że będziemy zapraszani w celu uświetnienia imprez organizowanych przez nich i ten efekt ciężkiej pracy na tej sali, na sali baletowej wreszcie zaprocentuje ciekawymi doznaniami artystycznymi nie tylko dla studentów, ale szerszej publiczności opolskiej. Akrobatykę dzielimy na trzy takie podstawowe dziedziny. Akrobatykę sportową, akrobatykę wyczynową, powiedzmy, czy też właśnie rekreacyjną, ale jest taki odłam akrobatyki użytkowej. My jesteśmy właśnie w tej gałęzi akrobatyki użytkowej, która jest konkretną akrobatyką do potrzeb parkietu, czy sali tanecznej, czy tudzież sceny teatru, telewizji. Także myślę, że w trakcie jedzenia rośnie apetyt i w pewnym momencie ta liczba ćwiczeń i elementów akrobatycznych czy partnerowań będzie niewystarczająca i na pewno tancerze, szczególnie ci bardziej ambitni, będą chcieli sięgać i zgłębiać dziedzinę akrobatyki, ale o tym mówiłem już wcześniej, także pewnie inni specjaliści będą mogli im pomóc.